Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister, Szanowni Przedstawiciele Inicjatywy Ustawodawczej. Powiem najpierw tak, ani kobieta, ani mężczyzna sami nie trafią do parlamentu. Muszą przede wszystkim być wybrani przez wyborców, ale naszym obowiązkiem tworzących prawo jest taką szansę stworzyć. A dotychczasowe uregulowania prawne w Polsce, deklaracje, zobowiązania dotyczące większego udziału kobiet w życiu politycznym nie przynoszą efektów. Dlatego potrzeba nowego prawa wyborczego, aby na listach wyborczych było nie mniej kobiet niż mężczyzn. To dopiero stworzy szansę większego udziału kobiet w organach władzy publicznej, a wyborcy zdecydują, kogo wybiorą, zgodnie z kompetencjami, umiejętnościami i chęciami uczestnictwa we władzy publicznej. Warto podkreślić, że z artykułu 23 Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej wynika, iż zasada równości płci nie stanowi przeszkody w utrzymywaniu lub podejmowaniu środków zapewniających określone korzyści dla płci niedostatecznie reprezentowanej. I właśnie w tym mieści się sprawa parytetu. W związku z tym chciałabym zadać pytanie do pani minister tym razem. Jakie jest stanowisko rządu w sprawie obywatelskiego projektu ustawy i jakie działania podjął rząd, aby stworzyć lepsze warunki do udziału kobiet w życiu publicznym i wyeliminować przyczyny ograniczonego udziału kobiet w organach władzy publicznej? Dziękuję bardzo.
Głos.